Cześć wszystkim! Witajcie w kolejnym odcinku Loxone Explained, serii dla wszystkich entuzjastów technologii, partnerów Loxone oraz tych, którzy chcą nimi zostać w przyszłości. Dzisiaj chciałabym przedstawić Wam nowy produkt Loxone, który może być wykorzystywany w każdym projekcie, od prywatnych domów po wielkie hale produkcyjne. Ale zanim przejdziemy do sedna, zasubskrybujcie nasz kanał na YouTube, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. A teraz zaczynajmy. Nowy Hörmann Air umożliwia bezproblemowe i natywne integrowanie różnych rodzajów silników Hörmann. Szczegółową listę obsługiwanych napędów znajdziesz w naszej dokumentacji online, którą podlinkowaliśmy w opisie poniżej. Tradycyjna niemiecka firma Hörmann to jeden z kluczowych graczy w branży bram, drzwi, ram i napędów. Ich produkty, takie jak drzwi garażowe i rolety, były integrowane z automatyką domową i budynkową Loxone, ale wcześniej wymagało to nieco wysiłku. Konieczne było dodatkowe wyposażenie Loxone do integracji, takie jak dwa przekaźniki lub dwa wejścia cyfrowe, a także wykonanie oddzielnego okablowania. Teraz sytuacja zmienia się diametralnie dzięki nowemu Hörmann Air. Dzięki Plug and Play za pomocą API Connector w Loxone Config komponenty Hörmann można szybko i łatwo integrować z automatyką domową i budynkową Loxone w rekordowym czasie. Kolejnym atutem jest automatyczne wykrywanie czasów pracy silnika. Oferujemy Ci produkt, który dosłownie otwiera drzwi do wielu projektów w sektorze prywatnym i komercyjnym dzięki doskonałej reputacji Hörmanna. Zasilanie jest dostarczane za pośrednictwem interfejsu HCP Hörmann. Ponieważ zapewnia to stałe zasilanie urządzenia, sieć bezprzewodowa również zostaje rozszerzona. Hörmann Air posiada również diodę LED sygnalizującą status. Urządzenia Hörmann mają dwa typy interfejsów HCP: HCP1 i HCP2. W przypadku nowszego typu HCP2 urządzenie Hörmann musi być najpierw skonfigurowane tak, aby podłączone zewnętrznie urządzenia, takie jak Hörmann Air, były zasilane przez Loxone. Teraz przyjrzyjmy się, jak używa się tego urządzenia w Loxone Config. Łączymy Hörmann Air z naszą bramą Hörmann za pomocą interfejsu HCP. Stan urządzenia rozpoznamy od razu po diodzie LED. Teraz możemy dodać urządzenie za pomocą wyszukiwania urządzeń Air i od razu zacząć z niego korzystać. Wystarczy połączyć API Connector z blokiem funkcyjnym bramy i gotowe. Na koniec zapisujemy raz w miniserwerze, a następnie przeprowadzamy test referencyjny, aby config mógł zapisać czas podróży. W sektorze komercyjnym użycie Hörmann Air znacznie upraszcza obsługę garaży i drzwi przemysłowych, ponieważ nie wymaga dodatkowego okablowania do inteligentnej automatyzacji drzwi. Co można zrobić z nowym urządzeniem Hörmann Air? Przyjrzyjmy się możliwościom na przykładzie popularnej funkcji opuszczenia domu.
Za pomocą potrójnego kliknięcia na Loxone Touch można wykonać wiele różnych działań. System alarmowy zostaje aktywowany, rolety opuszczają się, wszystkie światła są wyłączane, otrzymujesz wiadomość głosową, jeśli okno jest nadal otwarte, a drzwi garażowe otwierają się. Vice versa, wiele działań można również łatwo zaimplementować dla powrotu do domu, gdy zostajesz rozpoznany przez czujnik obecności. Oświetlenie włączy się, uruchomi się muzyka, a drzwi garażowe zamkną się automatycznie bez konieczności wykonywania jakichkolwiek działań. Istnieje również opcja otrzymania wiadomości głosowej, jeśli zostanie wykryta przeszkoda i drzwi garażowe nie będą mogły zostać zamknięte. Oprócz zwiększenia bezpieczeństwa, monitorowanie klimatu wewnętrznego może być również ważne w Twoim garażu. Temperatura i wilgotność są rejestrowane za pomocą Loxone Touch lub czujnika klimatu pomieszczenia. Teraz możesz szybko i łatwo zaimplementować własną logikę, aby drzwi garażowe otwierały się do indywidualnej wysokości, a następnie zamykały, jeśli temperatura lub wilgotność będą zbyt wysokie. Równie łatwo można zrealizować funkcję ochrony przed mrozem dla garażu lub monitorowanie jakości powietrza w pomieszczeniu w odniesieniu do spalin. To już wszystko na dzisiaj. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o automatyzacji domów i budynków z Loxone, szukasz partnera Loxone w Twojej okolicy lub sam chcesz zostać partnerem Loxone, zajrzyj na naszą stronę internetową loxone.com. Zostaw nam kciuk w górę, jeśli spodobał Ci się ten film i zasubskrybuj nasz kanał na YouTube. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.